Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny poniedziałek, gdzie dzisiaj sobie obejrzymy coś, czego dawno nie oglądaliśmy, ale zobaczymy, czy dobrze robiłem, że tego nie oglądałem, czy źle robiłem i może Goatsy się zmieniły na lepsze, no bo jak wiemy, Wardęga odszedł z Goatsów, Boxdela nie ma, Blońskiego nie ma, Izaka nie ma i w sumie sam Wojtek Gola został. <laughs> I zaprasza jakieś zastępstwo, czy nie wiem, czy to oficjalny skład Goatsów, czy co to jest. I bardzo mnie ciekawi, jak to wygląda. Siedzisz po nocach i czasem nie wiesz, co ze sobą zrobić, TikToki już ci się nudzą i nic ciekawego się nie wyświetla. Zrób coś ciekawszego, zacznij grać w grę. Grę mojego dzieciństwa, która nadal z nami jest i ma się lepiej niż kiedykolwiek. Shakes and Fidget. Darmowa gra na komputer, telefon lub tableta. Tworzysz swoją postać, levelujesz ją, kończąc wyprawy w karczmie, walczysz na arenie, dropisz epicki ekwipunek w lochach, znajdujesz jajka petów podczas wypraw i je levelujesz i też karmisz. Satysfakcja, jaką poczujesz, wbijając kolejny level, to coś nie do opisania. Tak samo prostość, a zarazem zaawansowana rozgrywka, jaką Shakes ci zagwarantuje, bo z jednej strony masz milion rzeczy do robienia, a z drugiej wejdziesz w link w opisie, zarejestrujesz się, pograsz 5 minut i będziesz już dokładnie wiedział, co robić i jak działa ta gra. Dodatkowo Shakes dało mi, w sumie to wam, kod dostępny właśnie na ekranie, który da ci jedną potkę życia, jednego mounta na 2 tygodnie oraz 100 lucky coinów. Kod ten możecie użyć od razu, aż do 20 poziomu. Wbijajcie w linki w opisie, dajcie Shakesom szansę, a nie pożałujecie. Chęć zdobyłem na obejrzenie tego odcinka w momencie, gdy na TikToku mi się wyświetliła jakaś mała afera wokół Goatsów. Nawet bym powiedział, że dość spora, ale to użyjemy jako wisienka na torcie w momencie, gdy obejrzymy ich najnowszy odcinek, bo obejrzymy sobie upojne chwile w pokoju Goats. Szybkie randki, Gola, Ferrari, kropka, kropka, kropka.
No mam to jeszcze nawet wydzierane, słuchajcie.
Powiem ci, że poziom jest wyższy.
Pokażę wam wszystkim, kurczę, swój ulubiony tatuaż. Uliczny barber.
Ej, a wiesz, co ci powiem a propos tatuaży?
Tutaj.
O, jedna rzecz się nie zmieniła, czyli to, że atencjusze tam przychodzą, no ale kto by się tego spodziewał? No bo chłop zamiast interakcję z nią wchodzić, to on do kamery pokazuje swoje tatuaże. No bardzo interesują mnie twoje tatuaże.
O Boże.
Daria, jak ty jesteś taka lata 90. styl, to na dole też jesteś ogolona jak w latach 90.
<laughs> Nie wiem, czy ja się spodziewałem, że tutaj humor się zmieni, ale chyba nie byłem na to gotowy zbytnio. Tak samo jak nie byłem gotowy na jedną rzecz, bo patrzcie, nazwa to Goats. Goats, czyli Greatest of All Time, czyli najlepsi swoich czasów, czy coś takiego, nie? No i na kanapie mamy Wojtka Gole. Okej, stworzył freak fighty i tam niektóre rzeczy dość kontrowersyjne, ale wydaje mi się, że w pewnym sensie jest jakąś ikoną internetu polskiego, YouTube, polskiego. A przy nim mamy gościa, który się wybił na tym, że był przydupasem kamerzysty. Po prawej mamy dziewczynę Wojtka Goli, a u góry mamy zawodnika freak fightów. Tak jak był Wardęga, był Kacper Błoński, okej, ale Izak był, Boxdel, Gola, to bym się zgodził z tą nazwą Goats, ale teraz to chyba musicie zmienić trochę tą nazwę.
Powiem ci, że na...
Słuchajcie, wzorki w miejscach intymnych robię. Jak jakiegoś pioruna chcesz, to zrobię, nie?
Ja pierdzie!
To by był za mocny content.
No mega mocny content, wydzieranie se, <clears throat> ale mega mocny content. <laughs>
Ła, prowadzisz.
Wszędzie dominuję.
<laughs> Tak?
Jest jeden problem z tym GOATS obecnym, czyli to, że jak wiecie, ja już troszeczkę jestem znudzony pomału Freak Fightami, to już od dłuższego czasu, to coraz bardziej w sumie jestem znudzony. No i w momencie, gdy oglądam GOATS lub jakiś rozrywkowy program, to chciałbym zobaczyć jakichś nowych ludzi, jakichś nowych, świeżych ludzi. Okej, Wojtek Gola, bym jeszcze zrozumiał, no okej, on jest włodarzem. Ale w momencie, gdy sami Freak Fighterzy, Freak Fighter komentuje, no bo mamy Ferrariego, Freak Fighterzy biorą udział w tej całej konkurencji, w tych randkach, no to tak trochę się odechciewa oglądać.
Bo ja wiesz co, jak kogoś poznaję, to ciężko mi właśnie utrzymać kontakt wzrokowy. Mam z tym problem.
Czemu?
Jak właśnie ktoś jest fajny, ktoś mi się podoba, to ciężko mi utrzymać kontakt wzrokowy. No, to się zawstydzam trochę, no.
Podoba?
A jak wiesz, ty byłby jakiś brzydki i tak dalej, no to...
Podoba ci się? <laughs> To jeszcze bardziej byś się odwracała do ciebie.
Mi się wydaje, że ona kłamie. Tak szczerze mówiąc, ja się jej nie dziwię, też bym nie potrafił chyba jakby kontaktu wzrokowego i poważnej miny utrzymać, gadając z Alanem Kwiecińskim, znanym z Piu. <laughs>
Nie, ogólnie, że... Nie, ogólnie, że... O! Ale dziękuję ci bardzo. Miło się z tobą rozmawiało. Wiesz co? Powiem ci szczerze, naprawdę jesteś w porządku dziewczyną, tylko nie patrzyłaś mi w oczy.
No wiem, sorry.
Trzymaj się.
Do powodzenia.
Dlaczego Alan Kwieciński brzmi jak jakiś narąbany wujek na weselu o 2:00 w nocy?
Damn, okej. Co jest?
Powiedz. Dlaczego wcisnąłeś przycisk?
Bo ja nie umiem dobrze po angielsku.
I tylko dlatego?
Serio?
Tak, typiara włączyła przycisk i oni się dziwią, że ona włączyła przycisk, a zrobiła najmądrzejszą wymówkę, jaką mogła w sumie i powód, no najbardziej oczywisty, czyli no jak ma się dogadać z chłopem, skoro ona nie potrafi po angielsku? No to nie ma sensu, jakby wy wiecie o co chodzi z budowaniem relacji, randki i tak dalej, no trzeba się dogadywać, a trochę średnio się dogadywać, jak nawet nie macie wspólnego języka żadnego.
Kurde no, on był amerykański.
No był fajny.
Taki fajny był amerykański.
Dobra, póki co Wojtek Gola siedzi tam jak, nie wiem, taki ojciec trochę z matką i jest ten starszy syn Ferrari, ten bardziej szalony, jest ten, który w sumie sam chyba nie wie, po co on tam przyszedł, sobie myślał, o pójdę z Ferrarim, będzie fame, będzie fajnie, gołcy, dużo wyświetleń, atencja, mniam, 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 a zapomniał, że trzeba gadać.
Sorki, przepraszam cię najbardziej, ale zapomniałem, że mam umówionego barbera. Nie będzie ci to przeszkadzać?
Nie, chyba nie.
Patrz!
O Jezu, co się dzieje?
<laughs> Nie no, ci komentujący to już są tam chyba po prostu dla zasady tak naprawdę i tylko content tworzą ci, co tam występują. No Wojtek Gola, no niestety, no sam sobie nie daje rady. No tak to wygląda trochę, ta jego dziewczyna w ogóle zasypia, ten mały gdzieś w ogóle znikł.
Pracuję w Holandii, przyjechałem tu specjalnie, 1000 kilometrów wczoraj samolotem.
Okej.
Także trzeba docenić to poświęcenie.
Samolotem przyjechałeś? No okej, ciekawe. <laughs> A to jest chyba pierwszy jego błąd, nie? Że po pierwsze W ogóle tyle kilometrów specjalnie przyleciał na nagrywki Goatsów. Nie mam pojęcia, jak oni tych ludzi znajdują, jakby w Warszawie nie było wystarczająco atencjuszy. I jeszcze chłop to mówi od razu na wejściu. No to ja bym mu od razu dał czerwony przycisk dla beki po prostu, że haha, <laughs> przyleciałeś tyle, ale już wracasz. Ale frajer.
Jaki?
Odkąd cię znam, nie widziałem, żebyś kogoś tak był zapatrzony.
Uuu.
A jesteś weganką, czy nie?
A co się pytasz, czy lubię mięso?
Pytam, czy lubisz, no? Bo dla ciebie mam tylko jedno mięcho przyszykowane.
Nie wiem, tu jest jedna żenująca sytuacja do drugiej żenującej sytuacji od razu. Za dużo tych żenujących sytuacji. Ja sobie muszę pauzy pomiędzy robić, już zapomniałem, jak te gołcy wyglądają. No jedno się nie zmieniło, tak szczerze, nawet chyba jest jeszcze gorzej.
Ej, on wygląda jak Xayoo! Co jest, k***a? Xayoo!
Czas na śmieszne okulary. Załóżcie je do końca randki.
Trochę tak.
Xayoo w gołcach!
No może trochę, tak minimalnie to widzę, nie wiem, jak przymrużę jedno oko, jedno zamknę, jak zamknę oba oczy. O, teraz już widzę.
A ty lubisz starsze?
No ja nigdy dziewczyn nie miałem, no nie? Co ty robisz?
Nic.
A ty takie triki robisz, tak?
Ej, no to wredota jest, co?
Wredna jest, nie?
O jeny, bo to jest ta z Goatsów, która chyba, nie wiem, podpisany kontrakt z nimi ma, czy nie wiem, ona to sobie co chwilę się pojawia u nich i nie wiem, coś jest w jej personie, która powoduje u mnie irytację. Nie wiem, dlaczego tak jest.
Szkoda mi tego chłopa.
Nie no. Marcel, Marcel.
Widzieliście to?
Nie, No przestraszyłem się,
Jesteś człowieku. Ale czemu ty chciałeś tu od razu?
No ona mówi, no nacisnąłbyś, nacisnął, a perfidnie też, no dosłownie daje gumę na przycisk jako wymówka, że niby tam się bawi tym i w ogóle sama będzie to naciskać od razu.
A Weronika, a Syzyf się podoba tobie ogólnie?
Tak.
O.
Uuu.
Opłacało się przyjść.
Zwęszył okazję.
Ej, na górze jest sushi. <laughs> Idziemy zjeść sushi.
No możemy iść, no ale to się jeszcze nie pali, nie? O, no i co?
To może być love story tej. Adi Amadi.
Tutaj ten fragment daję jako kontekst, bo to jest istotne w tej całej aferze później, bo ona co chwilę zlewała każdego, od razu dawała czerwony przycisk, była bardzo chamska w stronę tych ludzi, ale nagle jakiś ziomek losowy się pojawia, widać, że ona już jakiś kontakt z nim większy lub mniejszy miała, nagle oj, podobasz mi się i tak dalej.
No dobra, dobra, to jest przygotowane specjalnie dla ciebie.
Zimne ta ręce.
Postarałem się jak tylko mogłem.
No. Wow, ale ładnie.
No dobra, to jest wino.
Nie rozumiem do końca, o co tutaj chodzi, bo to jest jakiś taki nowa rzecz w tych randkach całych, czyli to, że idą do pokoju goats. No i o co z tym chodzi? No kamera z nimi wchodzi, chrupki jakieś są na tym i sobie gadają i piją jakieś wino. Okej.
Okay. Ci serce bije.
Dwa serca mam po drugiej stronie.
Ale już tutaj, po tej nawet słyszę.
W rytmie miłości bije do serca.
No ogólnie jakieś bardzo niekomfortowe zakończenie i w sumie sam nie wiem do końca, co w tym odcinku się działo, było bardzo chaotycznie, ten cały Carlito tam był trochę bez sensu, bo nic nie powiedział, Amadeusz Ferrari był taki Wojtek Gola, trochę widać, że na siłę bardzo chciał podkręcać content, a za dziewczyna Wojtka Goli to dziewczyna Wojtka Goli, nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Były takie fragmenty, gdzie faktycznie się scringe'owałem i to poniekąd było dla mnie fajne, bo coś poczułem. <laughs> Więcej niż po prostu znudzenie, tak jak ta dziewczyna Wojtka Goli połowę czasu, jak tam leżała połowę czasu zamiast komentować cokolwiek. Ale właśnie tutaj jest ta wielka drama, no bo jeden z uczestników nagrał TikToka, robiąc expose wielki na Goatsy i robiąc im wielką aferę o to, że wycięli go i w sumie to trochę sfałszowali tą końcówkę.
Doszedłem do momentu z randką Weroniką Malinowską, która gasiła wszystkich ludzi, a przychodzi taki gąsior i ja ją w końcu gaszę.
Tak, to jest ten barber, ten, który się chwalił swoimi tatuażami, ten Atencjusz, który robi im dramę o to, że go wycięli z programu. No właśnie ta Weronika, która wygrała cały program tutaj, jak widzieliśmy. No i tam wow, super miłość i tak dalej, to się okazuje, że troszeczkę inaczej to wyglądało w praktyce. I z jakiegoś powodu wycięli go, żeby ona lepiej wypadła w oczach widzów?
Wyobraźcie sobie, że miałem z nią randkę, ona wybrała ze mną randkę, a ja pieniądze, wygrałem pieniądze, dostałem przelew, a cała randka z Syzyfem była nagrywana po programie. Syzyf to kamerzysta, a Weronika ma kontrakt z Goatsami, więc można łatwo to połączyć w kropki.
Tak, okazuje się, że właśnie ten ostatni był operatorem i oni na szybko nagrali końcówkę, żeby troszeczkę inaczej wyglądało niż to, że jakiś random przychodzi i ta gołciara dostaje jakby no nic, no bo on wybrał pieniądze, a ona randkę. No i chcieli zrobić moment romantyczny pod koniec, więc zrobili z jakimś losowym operatorem kamery. Czy mnie to jakoś dziwi, że te gołcy upadły już totalnie? Nie. Bardziej mnie dziwi to, że to ma 500 tysięcy wyświetleń ten jego TikTok. Gdyby on na przykład pieniędzy nie dostał, no to może by była jakaś tam dramka, ale oto... No nie wiem, jakoś nie wzruszyło mnie to bardziej. Tylko po prostu to jest taka wisienka na torcie pod względem tego, że właśnie ten Ghost totalnie upadło i Wojtek Gola musi się mocno zastanowić, co z tym zrobić i może na przykład nie branie ludzi z freak fightów i losowego gościa, który nic nie mówi, no to by było na przykład git. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, a my raczej już Goatsów już nigdy nie obejrzymy, jeżeli to ma tak wszystko wyglądać. Na razie.